Hejka wszystkim! A dzisiaj pokażę wam, co mam w swojej kosmetyczce. Tak więc zaczynam. Ale najpierw trzeba ją sięgnąć jeszcze. Tak więc idziemy do mojej pięknej szafy. I ona się tu kryje. Tutaj, tutaj. Tak więc mam tę naszą kosmetyczkę. Ona się prezentuje w taki sposób. Jest ona z jednorożcem na księżycu. Jest ona taka e, niebiesko-fioletowo-różowa. Ma gwiazdeczki. Tutaj ma piękny uchwycik. I ten suweczek jest taki tęczowy. Tu jest żółty, czerwony, zielony, niebieski. A z tyłu jest taka. Tak więc otwieramy tego gagatka. Ok, jest ona otworzona, tak się prezentuje. Tutaj jest ona z takiego materiału fajnego, to już mi się w ogóle odkleja. Odkleja mi się. Ja tą kosmetyczkę w ogóle dostałam na urodziny. To jest lusterko i tutaj jest taka kieszoneczka. Jest tam. I tutaj mamy taką dużą część, gdzie można dużo rzeczy chować, a tu mamy takie trzy na różne pomadki, coś takiego. Ale przejdźmy już do pokazywania. Pierwsza rzecz, czyli to. Pierwszą rzeczą to jest pomadka ochronna z Rainbow High, taka czerwona. Ona jest arbuzowa, w środku wygląda tak. I tak ona tutaj wygląda. Jest fajna. Tutaj już się trochę zniszczyła, ale tam. No i ona ma tutaj taki kształt, taki ścięty. O. Tak, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Kolejna rzecz. To jest taka pomadka. Ona tutaj miała naklejkę puszinową, ale ją zdarłam. Wiecie, ona jest po prostu genialna. To jest również pomadka ochronna. Ona tak ładnie pachnie, takie... Ona jest taka idealna na święta, ona takim cynamonem pachnie, takim ładnym zapaszkiem, że jest ona mega, mega fajna. W ogóle polecam ją, na maksa ją polecam. A i w ogóle tą pomadkę, nie wiem, nie pamiętam gdzie kupiłam i nie pamiętam za ile. Tym też nie wiem za ile, ale wiem, że ona jest z Dino. Teraz przechodzimy do kolejnej rzeczy. Teraz mamy pomadkę Lip Balm. Taka holo pomadka z Rossmanna za siedemnaście złotych. Jest ona taka fioletowa, taka mieniąca się. Ona ma takie drobinki. Mega ją lubię. Polecam. No, następna rzecz. Kolejna rzecz to jest taka pianka do mycia twarzy z Dino. Nie pamiętam za ile. Ona jest arbuzowa i polecam ją. Następnie mamy antytranspirant. On jest arbuz i dra-, y, smoczy owoc.
I, i dostałam ją również na urodziny, to dostałam. Teraz mamy taki przepiękny pędzelek. Tutaj mamy taką końcóweczkę, a tutaj mamy taką z Avona. Mega fajne. Dostałam od swojej mamy akurat ten pędzelek, ale naprawdę polecam. Teraz mamy taki kremik z firmy Venus. On jest akurat melon i banan z Dino za dziesięć złotych w środku. Wygląda tak, jest on fajny, chociaż nie ukrywam, że są jeszcze dwa inne i te dwa inne są lepsze, ale niestety, ale jak ja byłam, to były tylko takie, więc polecam. Kolejna rzecz to taka pomadka nawilżająca z Bielendy za dwadzieścia złotych. Nie pamiętam skąd. Jest ona taka z drobinkami złotymi i no jest ona fajna, polecam. Teraz mamy taką pomadkę z Pusheenem, nie pamiętam za ile, ale wiem, że z Dino. Ona jest arbuzowa, jest ona również fajna, tak więc polecam. Kolejna pomadka z Pusheenem z Dino. Ona jest akurat truskawkowa, no i ona też jest bardzo fajna. Opłaca się ją kupić. Teraz mamy balsam do ust, wanilia i lody od Julii Żugaj. Rossmanna za chyba trzynaście złotych. Tutaj ono ma takie ten i tutaj tak się prezentuje w środeczku. To jest taki balsam i on ma też takie kuleczki w sobie, takie drobinki. I go również naprawdę polecam. Teraz mamy perfumy z Mini. Dostałam je. Zostało mi, zobaczcie, tyle na dnie. Są one fajne, ale bardzo, bardzo słodkie. Dalej mamy takie truskawkowe perfumy z jednorożcem. Są, yy, są one naprawdę fajne. Również je dostałam tak jak poprzednie na urodziny. Polecam. Kolejne perfumy, nie pamiętam za ile, nie pamiętam z jakiego sklepu, ale są one takie, myślę, Magic Night. One są takie właśnie idealne na takie wieczorne wypady. Naprawdę je mega, mega polecam. Już ostatnia rzecz, czyli balsam do ust z konturówką od Kartonii. To odcień Butter Cake. Oj, pudełeczko. Tak się one prezentują. Mamy tutaj autograf Kartonii. I taka konturówka również z jej autografem. Taka zwykła, wykręcana. Ok, słuchajcie, to już wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam do stawienia łapeczki do góry. A jeżeli podobają Wam się takie treści na moim kanale, zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału. Napiszcie w komentarzu, czy ten filmik Wam się podobał i czy chcecie więcej takich filmików na moim kanale oraz jaki macie jeszcze pomysł na film.
Wchodźcie również w zakładkę społeczność, ponieważ tam jest naprawdę dużo rzeczy i naprawdę są różne ankiety, zapowiedzi filmów, live'ów i naprawdę warto. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!